GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Zbigniew Stonoga.
Cześć, cześć, witaj.
Pierwszy raz y, pojawia się pan jako oficjalny sponsor kanału, bo tak powiedział Jacek Murański. Oczywiście jest to pomówienie.
Sponsor kanału AntyFakty.
Tak, tak, tak.
Jest to pomówię, to jest sponsor, przecież nie, nie mam żadnych kontaktów finansowych. E, a to nie oznacza, że ich nie będzie. Bo jakby jakąś wspólną kampanię przeciwko, y, na przykład Stop Idiotom w Polsce, nie?
O, jak, jak...
No to mógłbym finansować, nie?
O, proszę.
Stop Idiotom w Polsce, Stop w Polsce, nie? Stop frajerom, co trzymają prochy syna w domu w Polsce. Można dużo takich stopów zrobić, nie?
Okej. Okej. No to...
Taki wielki jeden stop.
<laughs> Wielki ruch stop.
Stop, stop, stop stonogi. Był skok Stefczyka, jest stop stonogi.
To nawet tak, to jest taki szczytny cel, piękny.
No, firmę założyliśmy właśnie. Postanowiłem, no ciebie nie sponsoruję, ale sponsoruję Klauda.
Mhm.
J Mur, taka nowa spółka, tak.
Jodmur, okej.
I wiesz, ja dzisiaj wrę- chciałem wręczyć mm, takiemu pierdolcowi pewnemu mm, pucharek, a on wiesz, znaczy pisze, ja, ja stonogi, ja nie chcę, nie chcę stonogi.
I nie wziął.
Nie wziął. Znaczy on, on może i by i chapnął dzidę, ale no, ja tego nie wygrałem w totolotka.
A ta firma czym się specjalizuje?
J, J Mur?
To jest szeroki zakres.
Bardzo szeroki, wiesz, tak, tak.
Tak, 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 tak właśnie myślę.
Murami się zajmujemy generalnie.
Murami.
Tak, tak. Po prostu, ponieważ część murów trzeba mocniej uderzyć, ja mam prostych pracowników, niewykwalifikowanych, bo to murarzy, nie? To oni mówią tak, je ten mur, nie? I to tak sobie nazwałem J Mur, tak, no żeby J Mur, nie?
Jodmur. Czyny, yy, znaczy słowa prze, przemienia się w czyny, prawda?
Tak, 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 tak.
Dobrze. A chciałem jeszcze... Yy...
Wodzianki proszę, przy, przyniosły. Chodźcie wodzianki, chodźcie. Tylko nie przeszkadzajcie, bo nagrywamy.
Oczywiście. Wodzianki.
Słuchaj, leć na dół po, do chłopaków, że tu jest ten, możemy tutaj być. Te, tego nie wycinaj, dzieciaczku, bo będziesz miał zajebisty materiał, nie?
Dobrze, nic nie, nic nie wytnę.
Słuchaj, dlaczego ty mnie finansujesz? Co ty masz w ogóle z Jackiem Murańskim? Tak, bo o, murze, o murach rozmawiamy i w ogóle jest jeden wielki mur pomiędzy Jackiem Murańskim, a tobą, a mną i czas go rozpier...
Ja co mam...
nie?
<laughs> Znaczy, yy, między... Tylko proszę, proszę, proszę o ciszę tylko. Tylko...
Prosimy o ciszę chamy, kurwa, bo was odholuję.
Yy... <laughs> Za, za bramę.
Dobra, wy...
Najlepszy tekst polski.
Tak.
Powiedz chłopakom, że jesteśmy na dole tutaj, do góry.
Mnie...
Przepraszam, będziesz chciał sobie?
Nie, nie, jest, jest okej.
Nie, bo ja bym tego nie chciał ci powiem. No co ci się tak grzywa poczochrała?
Nie, nie będę chciał. No coś dopadło mnie, pieroństwo takie.
Tak?
Tak.
Bo się zadaje z Murańskim, to ci się włosy wyginają w lewą stronę, no.
No gdzie ja się... To, to, te, to też jest teraz pomówienie, że się zadaje.
No nie zadaje się z, z Jaculą Jackiem?
Absolutnie. Nas dzieli mur. Mur prawdy. Ja pokazuję prawdę, a go to boli.
Mur prawdy. Boże. Marcin, dlaczego ty za to oko wyjąłeś z tego palca? Dlaczego ty nie walczyłeś, Marcinku? Jest mi tak przykro.
No cała Polska, cała Polska ubolewa.
Ale te pierwsze ciosy były takie, ja uważam, że on wygra, nie?
Fajna bitka była, nie?
Fajna, fajna.
Fajna, no tylko szkoda, że, że się stało tak, jak się stało, no.
Ale wy nie rozumiecie, debile, że my nagrywamy?
Przepraszam. Leć.
Ja się tak wcinam, bo chciałem dwa słowa powiedzieć.
Mówię ci, to, to leć.
No i dalej, to jest w ogóle nie, nie formowalne.
Patrz, to jest pier... Won.
<laughs> Dobrze, powróćmy do...
Słuchaj, takie show tutaj zrobił.
To są ci pracownicy firmy J-Mur.
Tak, tak, to jest...
Nie pracownicy, współpracownicy.
Jodmur, Jodmur, a ty jesteś Jodmuru.
A chciałem zapytać, przejść do tych tematów procesowych, bo jesteśmy w sytuacji procesowej.
Tak, tak, w sytuacji procesowej jesteśmy z całą Polską. Eee, Jacek Murański został uniewinniony decyzją Sądu Rejonowego dla Łodzi Śródmieścia. Wyrok nie jest prawomocny. Czekam na pisemne uzasadnienie tego wyroku, które będzie w całości opublikowane w, w, w środkach masowego przekazu, bo chciałbym też poznać, jakimi to okolicznościami, okolicznościami kierowała się pani sędzia, a krócej mówiąc sąd rejonowy, uniewinniając tego człowieka. No człowiek pomówił mi, że organizowałem lipne, e, lipne zbiórki e, w ramach swojej fundacji, no w ramach mojej fundacji, poza fundacją, ponad dwóm tysiącom ludzi. Ci ludzie żyją, mówią o tym, temat żyje w internecie. I nie pozwolę sobie, żeby jakieś takie skrzyżowanie kurwy z lisem e, wycierało sobie tą plugawą mordę. I ci tego jeszcze powiem szczerze, Kut, Kut Murański nikt nie powiedział prosto w ryj, ty w peda, że twój bezkarny czas, frajerze, się skończył. Nie dorwę cię w sądzie, to cię dorwę poza sądem, frajerze.
No, chciałem jeszcze zapytać o kilka kwestii, a tutaj już zostały pytania.
Wyczerpane?
Nie, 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 wyczerpane nie, bo pyta pytań jest bardzo dużo.
Bo, bo wiesz, wszyscy się... Bo wiesz, nie każdy chce się z tym kurwą się procesować, ale ja się zapnę. Ja już w tej chwili wychodzę do tańca z frajerem. Pedof... I tyle, no.
To znaczy, on mnie pozwał.
Mhm.
Ja nie zamierzam być dłużny Jackowi Murańskiemu, no bo ja uważam mimo wszystko, e, znaczy uważam, jestem przekonany, jestem święcie przekonany, że to, co, to, co robię, no to działam w dobrej wierze. Uświadamiam społeczeństwo, e, jakim człowiekiem jest Jacek Murański, kłamliwym, bo on kłamie e, bardzo często.
On jest zakłamany u podstaw, on jest zakłamanym człowiekiem taki u podstaw, no jest amoralny. To jest śmieć, odpad ludzki.
Dobra, a chciałem jeszcze zapytać, jak to teraz dalej będzie wyglądało, jeśli chodzi o sytuację procesową właśnie z Jackiem Murańskim u Zbigniewa Stonogi.
Apelację zakładam, zakładam mu za te dwie ostatnie wypowiedzi, dwa, już są założone, dwa odrębne procesy. Teraz przed chwilą ci tu naprzeklinałem, to też wyczerpuje znamiona znieważenia jego.
Mogę wyciąć.
E, e, i, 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 ale weź czas się za frajera wziąć, nie?
To teraz pytanie o... Chciałem zapytać o tę słynną konferencję F M A, która została zdjęta z YouTube'a. No, takiego czegoś jeszcze we Freak Fightach nie, nie zobaczyliśmy, żeby cała konferencja została zdjęta, zdjęta za sprawą jednej osoby.
No, chciałem pokazać, wiesz, że znajomość prawa i posługiwania się odpowiednimi e, zadaniami tej procedury odwoławczej w YouTube są na tyle silne, że jak ktoś wie, co zrobić, to jest w stanie zablokować każdy materiał. No i zrobiłem to pierwsze w Polsce, jedyne, no.
No tak, no jak to obiegło gdzieś tam przestrzeń medialną, że cała konferencja zostaje zdjęta tak dużej federacji, no to były, było duże zaskoczenie.
No, tak, no fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę, że mogłem pokazać tamtym nowobogackim <clears throat> panom, którzy mają ten fame, że nie będą zarabiali na, na, na opluwaniu kogoś.
Dobrze, chciałem jeszcze zapytać, jak Zbigniew Stonoga teraz patrzy na Polskę po wybraniu nowej władzy, po zmianach, które e, następują, e, po tych wydarzeniach, po tych turbulencjach, które przeżywaliśmy, no i po tym, co teraz w Polsce e, się dzieje. Niektórzy są zadowoleni, no Polska jest podzielona, e, Polska będzie podzielona, tego, tego nie scali najprawdopodobniej żadna władza, a szkoda, bo, bo, bo jesteśmy jednym narodem, fajnie, jeśli bylibyśmy zgodni ze sobą, nie żarlibyśmy się na tle politycznym, ale to są marzenia, to są kwestie życzeniowe. Jak teraz Zbigniew Stonoga reaguje na to, co się dzieje w Polsce?
Wiesz co, ja w bieżącą politykę teraz nie wchodzę, ale czekam spokojnie. Mam nadzieję, że to wszystko, co zapowiada nowa władza, czyli analiza działań PiSu, zostanie oceniona przez specjalistów pod kątem karno, karno-prawnym. Mam nadzieję, że Donald Tusk, który był sam beneficjentem niszczenia jego, jego rodziny, zadba o to, będąc premierem, by osoby, które na to zasługują, zostały ocenione właśnie przez wymiar spra- sprawiedliwości. Jestem przekonany, że na, na przestrzeni najbliższych trzech miesięcy pojawią się w przestrzeni publicznej postanowienia o zarzutach karnych za pospolite przestępstwa kryminalne.
I że wielu polityków partii PiS trafi przed oblicze sądu w ramach posiedzenia o w przedmiocie zastosowania tymczasowego aresztowania. I taką nadzieję mam. Czy ona się ziści? Nie wiem, nie mam na to wpływu.
Bóg raczy wiedzieć.
Nie mam na to wpływu, ale wiesz, sam fakt, że PiS nie rządzi, jest już samodzielną przesłanką uzasadniającą nadzieję, że w Polsce będzie lepiej. Bo nikt tak perfidnie Polski nie okradł od sześćdziesięciu ostatnich lat, nikt tak perfidnie nie zdeptał wszelkich autorytetów, norm społecznych, prawnych przede wszystkim, instytucjonalnych. I myślę, że, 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 że już samo to jest gigantyczną korzyścią dla, dla nas, dla społeczeństwa.
A czy ciebie doszły słuchy o rzekomych powiązaniach Jacka Murańskiego z partią, która no, rządziła przez te osiem lat w Polsce?
Z PiSu on no, był w jakiś sposób powiązany, ale ja jakiejś głębszej wiedzy nie mam. Nie?
Okej, nie, myślałem, że właśnie dysponujesz jakąś, jakąś wiedzą.
On sympatyzował. Sympatyzował. I na tym zakończymy nagranie, gdyż, ponieważ albowiem przedstawiciele od murów wpadli.
A pracownik, o pracowników trzeba oczywiście należycie, należycie dbać.
Wszystkiego dobrego. Z centrum Łodzi żegnamy się z wami harcerskim pozdrowieniem. Halleluja i do przodu.
Dziękuję.
GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.